Siemanko, witam was wszystkim w kolejnym odcinku w naszej serii World of Tanks. Dzisiaj zagramy najprawdopodobniej sobie ostatnią bitwę na tym pojeździe, na Lynxie 6x6. Brakuje nam dokładnie tyle, możecie sobie obliczyć, mi się nie chce. No i lecimy do bitwy. Chcę wam dzisiaj pokazać moją ostatnią bitwę na tym pojeździe i pierwszą na Panhardzie 90. O nie, jaka brzydka mapa. I losowanie tak samo. No trzeba przeżyć, niestety. W sumie ten odcinek najprawdopodobniej będzie pierwszy montowany na moim kanale. Tak więc, nie wiem, jak to widzicie, to stawcie łapkę w górę. Nie no, nie będę żebrał. Ale możecie. Pozwalam wam. Jedziemy sobie tam na pole koło wieży Eiffla. A w sumie nie wiem, czy wiedzieliście, ale wieża Eiffla na początku miała zostać zdemontowana, bo to była jakaś ekspozycja na targi międzynarodowe, ale Francuzi uznali, że a w sumie taka ładna jest, to możemy ją zostawić. No i zostawili. A my zajmujemy pozycję. Pilnujemy tamtego kolegi. I tutaj wszystkich w ogóle. Ogólnie. Standard jedzie, au. Uciekamy, Andrzej! Andrzej. Myślę, że możemy stąd jechać. Nie wiem. No. Będzie cool. O, jakie drifty, Andrzej. Jak tam u was, nie wiem, nauczanie zdalne? Może powiecie w komentarzach. Bardzo byłbym chętny. I jak chcę, jeszcze mam taką opcję, żeby zrobić komentowanie różnych kanałów typu Trum Trum, jakieś tam 1, 2, 3 Go. Wiecie, tych, co bardzo lubią zjadać WD-40 pizzę. No, ci są najlepsi. Nie dostałem! Andrzej, nie, uciekamy! Uciekamy, Andrzej, jakie drifty, łopanie! A, jest, wykryty, pięknie.
Pięknie, wszyscy są wygrywani, nikt mi nie ucieknie. Ej. A. O, zasłoniła się. Arta. O, tam macie kolegę. Ja tu kręcę bączki, bo im naszym pomagam w wygrywaniu. Myślę, że to będzie moja ostatnia bitwa na tym pojeździe. Na tamtej nam dobrze idzie. Tutaj my sobie trzy pojazdy radzimy. Nie no, jest świetnie. Ja im podświetlam, oni są szczęśliwi, bo robię sobie uszkodzenia, ja też jestem szczęśliwy. No żyć nie umierać. Pomóżcie mi. Pomóżcie mi, ratunku. Ratunku, czołg mnie chce zniszczyć, au. Uciekamy. Łopa! Ło, jakie? Ło, lagowało. Nie wiem właśnie dlaczego. Teren mam dobry, ping też. Jedziemy zaskoczyć przeciwników. Au. Ło, prawie 2000 po asyście. Nie, no stąd. Stąd. O nie, WZ-a! No nie, zniszczyli mnie. Ojej. Ale nie, no po wykryciu, nie no, już 2000. Panowie, wygrajmy to i może to już będzie ostatnia bitwa. Oj, jeszcze 30 po wykryciu. Nie no. Dobra, bierzcie tego standarda. Bierzcie, bierz. Bierz go. Dobra, oglądamy Conway. Conway, Conway, Conway. Że nie wiem, czy wiecie, ale Conway jest w muzeum Bovington w Wielkiej Brytanii. A jest Conway. Pięknie wysadzony, piękny Conway jest świetny. Niestety też mnie zniszczyli. Niestety. Ale i tak jest dobrze. I uwaga, teraz wielka prawda. Czy udało nam się zdobyć tyle, żeby zbadać? Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Czekamy. Czekamy. Nie no, udało się.
Dziękuję. Proszę bardzo, badaj. Tak. Jeszcze go nie kupujemy, ponieważ najpierw sobie tego sprzeda. Najpierw sobie tak. To zdemontuj do magazynu, demontuj. To zdemontuj do magazynu. To zdemontuj do magazynu. Świetnie. No, dobra. Teraz sprzedaj. Załogę wyślij do koszar. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Do magazynu. Do magazynu. I wklepujemy. 1, 2, 2, 3, 5, 0, 3. Sprzedaj. Uhu. No nie, powiedziałem zakazane słowo, uhu. Jestem zgubiony, zabiją mnie. Kup bez załogi. Okej. No i pięknie, proszę państwa. Piękny. Dobra, dajemy sobie tutaj załogę. To moją najlepszą. Przekwalifikuj. Darmowe. No. Jest dobrze, fajnie. 90%. Jeszcze amunicja, więc tak. Weźmiemy sobie gdzieś tyle. Tego sobie weźmiemy z tyle. Tego sobie tyle. Tak, chciałbym, żeby ten pojazd był do podświetl... Dobra, najpierw dajmy sobie to, dajmy sobie to i dajmy sobie to. Zamontuj. I tak, tutaj bym na pewno chciał... Tak, tutaj bym chciał na pewno powłokę. Tutaj bym chciał ulepszone wzmocnienie. A magazyn? Czemu nie mogę tego dać? Halo, co tu się robi? Many. Halo, co jest? Halo. Co tu się... A, za dużo. Niestety. Ale to nam powinno wystarczyć. Zastosuj. No. Piękny. Mam czołg. Jeszcze sobie damy style jakieś. Myślę, że nie ma jak w domu będzie idealny.
No i panie, piękny czołg. I mam pierwszą dziewiątkę, jest. A w sumie jeszcze będę mógł zrobić, bo ten odblokował mi się AMX 30, czy jakoś tak. To będę mógł wam ten niedawno nagrać, za niedługo nagrać film. Gdzie on jest? O, tu za 3500. Jak uzbieram, to go sobie kupię. Będę miał takiego czołga. Brzydkiego, ale trudno. Hehehe. No dobra, no to zgodnie z obietnicą lecimy do bitewki. Ciekawe, jak mi pójdzie. Pewnie zginę. Ale trudno się mówi. No. Oho. Czy to ta mapa? A nie, nawet losowanie nawet fajne. W sumie. Kowce, Lynxe. Ja jestem EBR-kiem. Pierwszy raz pojadę sobie EBR-em 90. Teraz zbieramy na wiecie którego. Na dziesiątkę. No. Num num. Nie. Dobra, lecimy. Polecimy sobie klasycznie chyba tu, bo to jest w sumie najlepsze chyba miejsce. A już mi się nie podoba ping. Bo mi będzie lagować. 600. Tak więc raczej zginę, ale trudno. Dobra, o, jakie lagi, panie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale raczej widzicie. Mi tak laguje bot, to jest jakiś dramat. Ale mamy ten czołg, yeah. O, kolega, uciekamy. O, hello, my friends. O, chyba się zablokowałem prawie w teksturze. Się boję tam jechać, bo pewnie zginę. O, nawet 90 ten czołg potrafi jechać. No, jestem mile zaskoczony. Ło, mam po wykryciu. Ło, panie. Panie, jakie to je fajne rzeczy. Ło, dignął się ode mnie, ale fajnie. Aha.
O, jak laguje. Dobra, lecimy na niego. Lecimy, many. On dostał czy nie? Dostał. Pięknie. Pięknie, jeszcze trafić se nie umie. Jestem za szybki, jestem szybki i wściekły. Aha. Aha, super. W takich lagach to tak dobrze idzie. Czuję się dziwnie, o. Mogę tak powiedzieć. Tu, ojej, co tu się robi, many? W sumie jeszcze mam pomysł po pandemii zrobić film o kolei. Me interesuje, tak więc wiecie, jak chcecie, to z chęcią mogę wam nagrać. Piszcie w komentarzu. Czytam praktycznie wszystkie. I najprawdopodobniej Twierdza Szyfrów wyjdzie za kilka dni. Tak więc czekajcie na nią. Możliwe, że wyjdzie w środę. A jeszcze nic nie jest pewne. Ło, ty, Skoda, co ty robisz? Skoda. Skoda, co ty robisz? Chłopie, chłopie, uspokój się. Nie za ostro. Chyba mi już odwala taran pancerza. O nie, Małsze, uciekamy! Na nim. O nie! O nie! Uciekaj! Nie! Andrzej! Łopanie! Nie przebito pancerza. No i mamy. Uciekamy! Nie no, trafił mnie, no co za zołza. I 5, i 5. I uratowany. No i... Dobra, lecimy tam naszym 130 PM sobie idzie. Jeszcze się dobrze mi poszło, łopanie. Jestem w szoku jeszcze na takich lagach. Jak jeszcze wygramy, no to panie, no to będzie najlepszy. Najlepszy whatever. Dobra, spróbujemy. Aj. Jedziemy uratować Su-130P. Znaczy już go nie uratujemy, ale jedziemy go pomścić. Bo musimy go pomścić. No nie utop się.
Dobra, lecimy, many, łopa, niech to mnie trafi. Dawaj, chodź, chodź na solówę, Andrzej. Chodź! Aha, porobiony, jakie hity. No i mnie zniszczył. Ale jestem podirytowany. No ale dobra, i tak dobrze poszło. Bitewka udana. Ponad 1000 uszkodzeń, jak dla mnie to jest stonks właściwie. Uwielbiam to. W sumie za tydzień mam urodziny, dlatego się cieszę. To jest prezent od Wargaming. Dostałem czołg. Uhu. Nie, powiedziałem znowu to zakazane słowo uhu. Możemy zrobić serię właściwie z tego uhu. Uhu. Dziwne pranki. Możemy również komentować małe YouTube, te jakieś kanały Hejkej Tulenki czy innych fanów WD-40 w puszce. Bo na wielu zdjęciach tak wygląda, jakby naprawdę lubiła WD-40. Bo chyba bardzo lubi. Chyba bardzo uwielbiam WD-40. Nie wiem dlaczego tak mi się wydaje. To nie jest dla ciebie oczywiście obraza. Lenka, jak to oglądasz, chociaż raczej tego nie oglądasz. Dobra, bitwa, kończ się. Rozwalcie ich. Co im zostało? Nie, to nie to. O, skład. Został im standard T49 i AT-15. A im został obieg 257, T10, T30, Caernarvon AX, ISM i Skoda T27. Skoda. The best tank forever. O, pięknie, żeś zniszczył tego ATK.
Dobra, został standard. Jakiś standard? No, tylko standard został. Dlatego, no w sumie jest fajnie.
Kierowca zginął. Stoimy.
No nie. O, pięknie dostał. Rozklepujecie go, dajecie, dajecie, dawajcie. Rozklepiecie go na S. To nie jest działo do snajpienia, Andrzeju. No. Ale i tak nieźle. Zwycięstwo. Uhu. Impreza. Jest świetnie. Gdybym tego jeszcze Isa zniszczył. Tylko mi lagowało strasznie. No to chyba jest czas pożegnać. Tylko zobaczymy jeszcze wyniki. No, 2000, 4900. No świetnie jest. No co mam powiedzieć. Badaj. W sumie już sobie to dodamy nowego. No tak więc teraz zbieramy na tego pięknego tanka. No to żegnam się. Cześć.